Ekranizacja kultowej już Rebeki pióra Daphne du Maurier wchodzi na Netflixa, a ja, kochani, zachęcam Was, by najpierw zajrzeć do książki, zanim obejrzycie film. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny jesienny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Z Rebeką Daphne du Maurier znamy się bardzo dobrze od wielu już lat. Niezliczoną ilość razy tutaj na Wielkim Buku polecałam Wam tę książkę, zawsze rozpoczynając od słów: tej nocy śniłam, że znów jestem w Manderley. Czyli rozpoczynałam moim ukochanym pierwszym zdaniem chyba w całej historii literatury, albo jednym z najukochańszych przynajmniej. Nie wiem, czy wiecie, ale Rebeka była inscenizowana już wielokrotnie na deskach teatru i również wielokrotnie ekranizowana. Między innymi przez mistrza suspensu, czyli Alfreda Hitchcocka. No i nic tutaj dziwnego. Dlatego, że słuchajcie, Daphne du Maurier jest również mistrzynią suspensu i budowania napięcia. To w ogóle jest jedna z tych autorek, jedna z tych pisarek, które przebiły się do zbiorowej świadomości dzięki wybitnym ekranizacjom swojej twórczości. Dlatego, że nie wiem, czy wiecie, ale to właśnie Daphne du Maurier napisała legendarne już Ptaki, ptaki, na podstawie których powstał również film Alfreda Hitchcocka i to również ona stworzyła pierwowzór do Nie oglądaj się teraz. Nikt tak jak ona nie potrafi łączyć tej pozornej prozy życia lat trzydziestych, czterdziestych z tą tajemnicą i napięciem, jakie czają się za rogiem. Zapraszam Was, kochani, na kilka słów o Rebece, jej najbardziej chyba legendarnej powieści, powieści, którą po prostu warto, kochani, znać. Posłuchajcie sami, oczywiście recenzja bez spoilerów. Młodziutka, naiwna dziewczyna spędza lato w Monte Carlo, by właśnie tam poznać największą miłość swojego życia. Jej serce zaledwie w kilka chwil zdobywa wdowiec w sile wieku Maxim de Winter, właściciel posiadłości gdzieś na wybrzeżu w Kornwalii. Dziewczyna bez chwili wahania wychodzi za mąż i podąża za swoim ukochanym, podąża do jego posiadłości zwanej Manderley, posiadłości, która, jak się okazuje, ma już swoją panią. To duch tragicznie zmarłej byłej żony Maksima, pięknej, niezależnej, uwielbianej przez służbę Rebeki. Rebeki, od której wpływu nikt tam wciąż nie potrafi się wyzwolić. Ogień wspomnień podsyca gospodyni tej posiadłości, niejaka pani Danvers. Dla niej ta nowa, niedoświadczona, młodziutka pani de Winter niczym nie przypomina jej ukochanej Rebeki. Rebeki, dla której gotowa była zrobić wszystko. Teraz zrobi też wszystko, by pamięć o Rebece nigdy nie zgasła. Rebeka, piękna i perfekcyjna.
Wspaniała żona, doskonała pani domu. O kimś takim jak ona nie można po prostu zapomnieć. Nawet jeśli te pieczołowicie pielęgnowane wspomnienia nijak mają się do rzeczywistości. Kim naprawdę była Rebeka? Dlaczego nikt nie potrafi o niej zapomnieć? Jakie tajemnice skrywa posiadłość Manderley? Tę właśnie historię poznajemy z ust naszej młodziutkiej narratorki. Młodziutkiej narratorki, z której z początku ta naiwność, łatwowierność, to oddanie mogą nas nawet drażnić, ale z czasem my również spoglądamy na rzeczywistość właśnie jej szeroko otwartymi, zaskoczonymi oczami. Daphne du Maurier już od pierwszych chwil w posiadłości Manderley buduje nam atmosferę niedopasowania, niepokoju, osaczenia. Złośliwa i mroczna pani Danvers to jest doskonałe odbicie, doskonały kontrast dla młodziutkiej, niedoświadczonej nowej pani de Winter, która w tych rozległych posiadłościach Manderley czuje się nieswojo i obco. Imię Rebeki rozbrzmiewa tutaj wszędzie, a to w ogrodzie, a to pośród fal na plaży, a to nawet w małżeńskiej sypialni. Każdy krok jest tutaj naznaczony jej złowieszczą obecnością. Daphne du Maurier po prostu jako jedna z pierwszych stworzyła doskonały dreszczowiec małżeński. Dreszczowiec w stylu domestic z retro nutą, z taką gotycką nutą nawet, a wszystko to pośród zniewalających krajobrazów Kornwalii. Atmosfera tej powieści przypomina nieco dziwne losy Jane Eyre, nie wiem czy pamiętacie, posiadłość pana Rochestera właśnie. I to nie jest przypadek, dlatego że autorka przyznała się, że w swojej twórczości bardzo często inspirowała się twórczością sióstr Bronte właśnie. Rebeka, kochani, to opowieść o miłości naiwnej, łatwowiernej, do bólu oddanej. Ale jednocześnie historia sekretów tak mrocznych, że nawet ta gorąca miłość nie jest w stanie ich znieść. Ta powieść tak pełna tego bolesnego suspensu, tego rosnącego napięcia. Słuchajcie, Rebeka nie zestarzała się nic a nic pomimo tych ilu? Niemal stu lat od chwili jej napisania. I wciąż, słuchajcie, inspiruje kolejnych twórców, nie tylko literackich, ale też teatralnych, właśnie serialowych i filmowych. Dla mnie, kochani, to jest sama przyjemność znów powrócić do Manderley i przybliżyć Wam nieco właśnie Rebekę, zanim poznacie kolejną ekranizację. Polecam Wam, kochani, z całego serca absolutnie fenomenalny klasyk, który warto znać, który moim zdaniem trzeba znać po prostu. Z Rebeką, kochani, nie ma żartów. To jest jedna z tych historii miłosnych, które zostają w pamięci na długo. Kto czytał Rebekę, ten wie. Znam wasze doświadczenie z Rebeką właśnie. O tej historii nie potrafimy zapomnieć. Często myślimy o Rebece, o pani de Winter, no i o Maksimie, który tutaj wygląda całkiem obiecująco właśnie w tej nowej ekranizacji. Jestem jej ogromnie ciekawa, wciąż jeszcze nie oglądałam. Nie wiem, chyba już miała swoją premierę. Dajcie mi koniecznie znać, czy już oglądaliście, no i co myślicie właśnie o tej nowej ekranizacji.
I osoby, które czytały, czy ta ekranizacja zgadza się właśnie z książką i czy wiernie oddaje jej klimat. Mam taką nadzieję, bo Daphne du Maurier stworzyła coś po prostu niesamowitego i warto po prostu oddawać jej hołd, także na ekranie. Poczytajcie sobie o Rebece na blogu Wielkiego Buka. Na blogu znajdziecie również recenzję ptaków Daphne du Maurier. Tutaj na kanale i na blogu znajdziecie kozła ofiarnego Daphne du Maurier. Znajdziecie również jej Nie oglądaj się teraz, to na blogu. No właśnie, Daphne du Maurier no, pisała wspaniałe historie. Te historie warto znać. Czytajcie, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to niech Was nie ominą książki na jesień, wyjątkowe zestawienie dwudziestu tytułów, moje i Wasze. Zajrzyjcie tutaj, a jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy. Rozgośćcie się, rozejrzyjcie. Jeśli Wam się to spodoba, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!